Cześć! Dzisiaj przychodzę do Was z drugą częścią o takich ciekawostkach, powiedzmy przypadkowych faktach o Norwegii. Na Waszą prośbę, bo pierwsza część przypadła Wam do gustu, więc postanowiłam, że powstanie też druga część i wydaje mi się, że już to będzie chyba ostatnia. Więc nie przedłużamy, zaczynamy. W Norwegii pije się kranówkę, czyli wodę prosto z kranu. Wiem, że w Polsce niektórzy też piją kranówkę, bo ja pamiętam, że ja sama piłam wodę z kranu, e, ale tutaj woda jest zdrowa i piją ją wszyscy i piją ją wszędzie. Dlatego y, oczywiście nie wiem, czy to jest w całej Norwegii, mówię tutaj o Stavanger, gdzie ja mieszkam, ale y, piją ją dzieci w przedszkolu. E, nawet jeżeli pójdziecie do drogiej, dobrej restauracji, to też jeżeli poprosicie o wodę do picia, to dostaniecie kranówkę w dzbaneczku. E, niektóre restauracje już są tak przystosowane, że po prostu są takie kraniki i podchodzicie sami sobie, możecie tą wodę uzupełnić, ten dzbanuszek. Możecie oczywiście, jeżeli nie macie ochoty pić kranówki, to jeżeli poprosicie o wodę, to musicie zaznaczyć, że chcecie kupić wodę w butelce. Bo zawsze, jeżeli powiecie, że chcecie wodę, to dostaniecie wodę z kranu. W Norwegii nie ma czegoś takiego jak pojęcie parter. Tutaj są pierwsze piętra, czyli ktoś, kto mieszka na polskim parterze, w Norwegii mieszka na pierwszym piętrze. I wszystko, co jest pod, to jest, no jest tylko piwnica, pierwsze piętro, drugie, drugie, trzecie i, i, i tak dalej. Więc na początku bardzo mi się to mieszało. Jeżeli miałam gdzieś iść, ktoś mi mówił, że na drugie <laughs> piętro mam pójść, to szłam yy, zawsze na złe piętro, <laughs> bo sobie nie umiałam tego poukładać, ale teraz już się przyzwyczaiłam i, i pamiętam, że w Norwegii nie istnieje parter. Tutaj ludzie, witając się, bardzo często mówią podwójnie. <laughs> Czyli jest to hi hi albo hej hej. I pamiętam, że jak przyjechałam też, to nie mogłam pojąć, o co chodzi i zastanawiałam się, czemu oni mówią podwójnie, czy, czy przez to, żebym ja dobrze usłyszała, że to oni się faktycznie ze mną witają, czy, czy co, czy o co <laughs> chodzi naprawdę. Pamiętam, że no może nie, że miałam z tym problem, ale wydawało mi się to mega dziwne, bo no zazwyczaj, wiecie, no idziecie w Polsce, mówicie hej, albo cześć, albo siema, co tam, cokolwiek, dzień dobry, a tutaj yy, Po prostu no takie cześć, cześć, <laughs> hej, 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 hej. No e, i było to, no było to mega dziwne, ale już też do tego przywykłam i sama tak robię. W Norwegii zimą y, drogi takie poboczne czy osiedlowe, y, kiedy spadnie temperatura poniżej zera, sypie się kamieniami. <laughs> To znaczy nie takimi dużymi kamieniami, tylko to są takie drobne kamyczki, taki żwirek. My w Polsce jesteśmy przyzwyczajeni do tego, że na mróz, na oblodzone chodniki sypie się piasek. A tutaj sypie się kamyczki, żwirek. Główne drogi, takie główniejsze autostrady są sypane solą, ale te mniejsze, poboczne są sypane kamyczkami. W Norwegii, jeżeli zdecydujecie się, że chcecie zdawać prawo jazdy, to po pierwsze jest ono kosmicznie drogie, a po drugie jest, jest się uczonym jazdy tylko w automacie i tylko w wypasionych furach. <laughs> E, ostatnio widziałam, mijałam Elkę, która mm, była to Tesla, e, a bardzo często, y, bardzo często są to bardzo, bardzo nowe, no takie dwu, trzyletnie powiedzmy samochody, nówki sztuki, Audice, B M W, bardzo wysokiej klasy samochody, więc ja pamiętam jeszcze, ja zdawałam prawo jazdy dwanaście lat temu i był to Punciak. <laughs> Nie wiem, czy do tej pory zdaje się na Punciakach. Ja zdawałam na Punciaku. Uczyłam się na rozklekotanym Punciaku. Pamiętam, że ten samochód był naprawdę rozklekotany, dlatego zdziwiłam się, że sam egzamin miałam na już trochę lepszym samochodzie, ale tutaj naprawdę te samochody, jeżeli zobaczycie, to są nowiutkie samochody, bardzo drogie samochody, no i tak jak wspominałam, tutaj uczy się tylko w automacie. Tatuaże. Temat, który bardzo mnie śmieszy, dlatego że ostatnio jakoś po moim filmie, chyba to był Lidlo, miksowy film, gdzie mam odkryty tatuaż, miałam taką yy, bluzkę na ramionczkach. Tam kilka komentarzy się pojawiło takich, wiecie, no niemiłych. Yy, I o tyle, o ile, no co, ja y, mam ten tatuaż już od kilku lat, ja do niego się przyzwyczaiłam i traktuję je po prostu, no, jako część mnie, tak widzę, że wielu osobom jeszcze w Polsce tatuaże sprawiają e, problem. Nie mam pojęcia dlaczego. Tutaj w Norwegii mm, każdy może mieć tatuaż bez względu na e, zawód, jaki wykonuje, wykształcenie, yy, wiek, oczywiście no powiedzmy te osiemnaście plus, chociaż młodsze osoby też mm, mają tatuaże. E, tatuaże mają e, lekarze, dentyści, e, położne, e, pracownicy banków. E, ostatnio poznałam sama osobiście pastora, który był wydziarany. Także tatuaże mają wszyscy i nikt nie ma z nimi problemu. I właściwie nie rozumiem, dlaczego do tej pory w Polsce jest taki duży problem i dlaczego ja miałabym się wstydzić czy zakrywać swój tatuaż. Tatuaż to jest indywidualna sprawa każdego człowieka i nikt, absolutnie nikt nie powinien się do tego wtrącać. E, ostatnio przeczytałam, to w ogóle <laughs> był hit, że nie radzę sobie nie, ze swoimi emocjami, dlatego się wydzierałam. E, naprawdę e, i że to jest żenujące. Moim zdaniem żenujące są właśnie tego typu mm, komentarze i bardzo bym się prosiła, żeby się powstrzymać jednak i pójść po rozum do głowy, dać ludziom prawo wyboru. Nikt was nie krzywdzi tym, że ma... Czy ja kogoś krzywdzę, że mam tatuaż na sobie? Nie wydaje mi się. Więc jeżeli macie ze sobą problem, to przeróbcie u psychoterapeuty, a nie przelewajcie swojej złości na innych ludzi. Więc Norwegia jest bardzo otwarta na to. Bardzo mnie to cieszy. Dialekty. W Norwegii mamy dwa dialekty główne, takie pisane i cztery mówione, ale każde miejsce, właściwie każda miejscowość ma swój dialekt. Jest, yy, przeczytałam, że jest około czterystu dialektów i bardzo często się tak zdarza, że Norweg, który mieszka na południu, yy, południu, <laughs> na południu, yy, nie dogada się z Norwegiem, który jest z północy i yy, często się tak zdarza, że muszą komunikować się po angielsku. Byłam sama tego świadkiem kiedyś, ale jeżeli pojedziemy już na powiedzmy siedemdziesiąt kilometrów do miejscowości o siedemdziesiąt kilometrów oddalonej, to już słychać inny dialekt i ta mowa różni się od tej, którą na przykład, którą ja się osłuchałam. I na dzień dzisiejszy mogę już rozpoznaję, że ktoś na przykład nie jest ze Stavanger, tylko z innej części Norwegii.
Norwegia to drugi najmniej zaludniony kraj w Europie. I północ Norwegii jest naprawdę bardzo słabo zaludniona. Głównie ta ludność jest skupiona powiedzmy od tak połowy Norwegii w dół, bo Norwegia, jak wiecie, jest bardzo długim krajem. I dla porównania w Norwegii średnia osób na kilometr kwadratowy to jest piętnaście bodajże osób, a w Polsce są to sto dwadzieścia trzy osoby, więc no widzicie, że nie dość, że Norwegia jest większa od Polski, to jak te, te statystyki i dane się mają. W Norwegii zapłonął najwyższy, chciałam powiedzieć płomień, <laughs> no tak, właściwie płomień, największe ognisko, które miało czterdzieści siedem metrów wysokości i było to w Noc Świętojańską, czyli no, przesilenie letnie, w czerwcu. I Norwegia ma taką tradycję tutaj swoją, że no starają się pielęgnować i właśnie na dowód tego jest taki symboliczny znak, czyli to ognisko. Mm, oczywiście pod okiem strażaków, bo y, kiedy chcemy, nie możemy sobie odpalić od tak ogniska. Są to specjalne służby do tego, układana jest taka paleta, z palet y, taka wieża, no i później jest to podpalane właśnie, przynajmniej tak tutaj w Stavanger. I później no co, tańce, hulańce, grillowańce i tak dalej. I ostatni punkt znaj, czyli w Norwegii powstaje pierwszy na świecie tunel dla dużych statków. Dla, dla takich statków y, pasażerskich. Ma on wynosić trzydzieści trzy metry wysokości i ma być długi na około jeden przecinek osiem bodajże kilometra, czyli niecałe dwa kilometry. Szeroki chyba na dwadzieścia jeden, coś takiego, nie pamiętam dokładnych danych. Wiem, że przeznaczono na to niecałe trzy miliardy koron. I powstaje on dlatego, że jest takie jedno miejsce, gdzie jest bardzo niebezpiecznie i tam było zawsze dużo sztormów, dużo ludzi straciło życie na tym zachodnim wybrzeżu i dlatego postanowili, że chcą temu jakoś zaradzić i wpadli na to, że będzie budowany tunel dla statków. Raz, że dużo czasu się zaoszczędzi, płynąc na przykład ze Stavanger do Bergen, a dwa, właśnie chodziło o bezpieczeństwo ludzi. I to już wszystko, co dla Was przygotowałam. dziesięć punktów. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się czegoś nowego i widzimy się w następnym filmie. Dziękuję za oglądanie. Pa!